Siemanko, prawie rok nie było Lego Miasta, ale stoi nasze, moje Lego Miasto, także zapraszam Was na odcinek. I tak się prezentuje w całości. Wiele się nie zmieniło, a jednak się trochę pozmieniało. Przedłużyłem tory, aż tu do końca lecą. Jest nowy dworzec, taki mini. Tu jest główny dworzec. Samolot na nim postawiłem, tu pociąg jedzie, tak. Te domki zostały. Zniknął tylko domek surfera i plaża. Zamieniłem to w ulicę. Plaża się zmniejszyła. Dalej są te budki. Teren zielony, willa, sklep spożywczy, kamienica z kawiarnią. Tu jest dalej Sanctum Sanctorum, wieżowiec, wypożyczalnia samochodów. Tu niestety zniknął, zawalił się mi wieżowiec, apartamentowiec. Tu jest wieża Avengersów, no trzęsienie ziemi było, nie? <laughs> Tak, tu jest Daily Blue, Book, Daily Book, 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 <laughs> Daily Book, tak. I tak się prezentuje miasto. Trochę pozmieniałem tu ulice, samochody. Inaczej jeżdżą teraz. Inny rozstaw samochodów. Trochę czyściej, schludniej. No i tak się prezentuje miasto. Po prawie albo ponad, nie no, prawie roku. Stoi cały czas. Muszę je lekko odkurzyć, ale to nie będzie problem. No wygląda trochę gorzej czy lepiej, jak wyglądało? Ocencie sami. No, także miasto stoi jak stało. Dobra, a wam jak się podobało, to standardowo łapeczka w górę, komentarz, subskrypcja, co tam chcecie i hej. Cześć, na razie, pa pa.